Siódma9. Rozmowa poranka.
A naszym pierwszym gościem jest Karol Gac, portal dorzeczy.pl. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Policja w domu Zbigniewa Ziobry ma zostać doprowadzony przymusowo na posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, której opozycja nie uznaje, uważa ją za niekonstytucyjny organ i tak naprawdę twierdzi, że nie istnieje. Jak pan skomentuje fakt, że no tak naprawdę cały czas trwa ten polityczny ping-pong i to na wielu poziomach. Tutaj akurat jest kolejna odsłona kwestii Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Z tego, co fakt podaje, Zbigniew Ziobro jest obecnie w Brukseli. Z drugiej strony, no właśnie już tutaj policja podała, że nie zastała Zbigniewa Ziobry w domu. Jak pan ocenia trochę te takie zawirowania polityczno-prawne?
A no właśnie, bo chciałem zacząć od tego, że policja nie weszła do domu Zbigniewa Ziobry, choć oczywiście rozumiem skrót, bo po prostu go nie zastała i teraz obserwujemy taki troszkę teatr medialny, spektakl medialny. No każdy spodziewał się, że policja przyjedzie do domu czy mieszkania Zbigniewa Ziobry rano. Kamery oczywiście tam się znajdowały i wszyscy czekali, co się wydarzy. Ja sam zastanawiałem się, czy były minister sprawiedliwości pójdzie ścieżką taką jak na przykład profesor Pogonowski, były szef agencji wywiadu, czy też wybierze jakieś inne wyjście. No, pyta mnie pan, panie redaktorze, o ogólną ocenę. Moja ogólna ocena jest taka, że ta komisja, choć myślę, że tę ocenę mogę też rozciągnąć na inne komisje, ale ta przede wszystkim, i zaraz wyjaśnię dlaczego przede wszystkim, to jest w dużej mierze teatr polityczny, dlatego że ta komisja lada moment ma kończyć pracę, niektóre już nawet zakończyły i właściwie wszystkie trzy komisje miały badać wielkie afery, miały być kołami zamachowymi rządów Donalda Tuska i po kolei, jak obserwowaliśmy te posiedzenia, jak obserwowaliśmy jej pracę, można było powiedzieć, że to były takie kapiszony i z tych zapowiedzi niewiele wyniknęło. Akurat członkowie Komisji do spraw Pegasusa okazali się wybitnie niekompetentni, nieprzygotowani i bardzo mocno medialnie, ale także politycznie przegrywali te starcia. I to w przypadku, czy to w przypadku właśnie już przywołanego przeze mnie profesora Pogonowskiego, czy też innych członków komisji. I to jest ocena, która jest dosyć szeroka, to znaczy tutaj taka ocena krytyczna dla tej konkretnej komisji jest także po stronie władzy. Podobno jest duża frustracja po stronie władzy, podobno spodziewano się czegoś więcej. Bo oczywiście komisja tłumaczy się, że ma swoje problemy, między innymi takie, że nie do końca chcą z nią współpracować chociażby służby i fakt, że zajmuje się taką materią, czyli dosyć niejawną, generuje te problemy. Ale ja nie mam najmniejszych wątpliwości, że my w tym przypadku, w przypadku tej komisji, także innych, mamy przede wszystkim do czynienia z takim medialnym show. I żeby była jasność, komisje śledcze na ogół do tego służą, bo one wyjaśniają, czy mają wyjaśnić pewien problem, rozwiązać pewien problem, ale wiemy doskonale jako dziennikarze, że komisje śledcze to jest bardzo często też show. Politycy czekają na te posiedzenia, by zabłysnąć przed kamerami, by się przebić do szerszej świadomości. No tylko można prowadzić komisję dobrze, a można prowadzić komisję źle. I te moim zdaniem są prowadzone źle. Ja nie wykluczam, że za jakieś 2-3 godziny, precyzyjnie rzecz ujmując, Zbigniew Ziobro się pojawi przed tą komisją. On co prawda kwestionował wielokrotnie, zwłaszcza po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego, jej jakby legalność i sens jej istnienia. Natomiast wydawało się, że jednak pojawi się przed tą komisją, takie przynajmniej gdzieś sygnały docierały. No, wybrał jak widać inaczej. Więc cóż, serial trwa, potrwa jeszcze pewnie przynajmniej przez kilka miesięcy. Akurat tak się dziwnie zbiega z wyborami prezydenckimi i kampanią prezydencką, więc podsumowując, moja ocena jest bardzo krytyczna. Oceniam to jako taki już niskiej jakości show i teatr polityczny, w którym chyba już wszyscy dawno się pogubili i właściwie nikt go już nawet nie śledzi poza członkami tej komisji, no, z wyjątkiem takich bardziej interesujących momentów, jak chociażby ten, o który pan pyta.
No to jeszcze zapytam o ocenę rządu, bo to trochę się wiąże ze wszystkimi komisjami. Wczoraj Donald Tusk zadał pytanie <laughs> bardzo, bardzo znaczące i dość ciekawej treści, czy nam wszystkim jest łyso, no bo no mamy tutaj notowania wzrostu gospodarczego, już pomijam, czy tam prezes GUS-u został zwolniony, czy nie i rzeczywiście czy ten wzrost gospodarczy jest znaczący, czy nie, no bo blisko 3% rok do roku wzrostu gospodarczego. No i teraz pytanie, czy Polacy nie doceniają roli pana premiera i jego rządu, no bo zaufanie do rządu właściwie szoruje po dnie, jest bardzo niskie, niższe niż zaufanie do rządu Mateusza Morawieckiego, kiedy oddawał władzę. No to tak naprawdę pozostaje pytanie, co się dzieje, że Polacy nie doceniają pana premiera.
A ja myślę, że to nie Polacy nie doceniają pana premiera, tylko ten rząd właśnie rządzi tak, jak na to zasługuje, jeśli chodzi o kwestię ocen. To znaczy, tu jest kilka kwestii, pyta mnie pan o moją ocenę. Moja jest oczywiście skrajnie krytyczna z wielu różnych powodów, ale tu nawet nie trzeba mojej oceny, tylko wystarczy zacytować sondaże, badania chociażby, które pan przywołał. CBOS. CBOS, czyli ośrodek analityczny, badawczy podległy kancelarii premiera, więc w jakimś stopniu pośrednio można powiedzieć rządowy. Miesiąc po miesiącu bada nastroje czy oceny Polaków, oceny wyrażone przez Polaków w stosunku do pana premiera, do pracy rządu. I te oceny, jak sobie prześledziłem listopad, grudzień, styczeń, z miesiąca na miesiąc są coraz gorsze dla premiera i dla jego rządu. Większość Polaków, ponad 50%, uważa, że premier rządzi źle i to personalnie Donald Tusk, że nie chciałaby go w roli premiera widzieć. Uważa, że rząd działa źle.
Mało tego, to jest ciekawe, interesujące, nawet większość wyborców trzeciej drogi. Bo to, że wyborcy Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji oceniają, czyli opozycji źle, no to jest jakby jasne, ale że wyborcy partii koalicyjnej wchodzącej w skład rządu, to już jest ciekawe. I myślę, że Polacy to widzą. Ten rząd od samego początku miał fatalne notowania. To nie jest tak, że jemu się jakoś znacząco pogorszyły. On po prostu startował z bardzo, bardzo, bardzo niskiego poziomu i po roku rządów miał już więcej przeciwników niż zwolenników. Taka sytuacja się nie zdarzała wcześniej. Rząd Beaty Szydło, jak dobrze pamiętam, po 2 latach miał dalej więcej zwolenników niż przeciwników, a przywołany rząd Mateusza Morawieckiego, o którym pan wspomniał, no takich wskaźników nie miał nawet przy oddawaniu władzy. No a przecież słyszeliśmy, i to było też normalne, że Prawo i Sprawiedliwość się zużyło po 2 kadencjach. Prawo i Sprawiedliwość miało swoje problemy, swoje afery, a jednak ten rząd przebił ten poziom. Z czego to wynika? Pokrótce z kilku kwestii. Po pierwsze, moim zdaniem, i to jest najważniejsze, z braku jakiejkolwiek spójnej wizji, pomysłu na Polskę, na rządzenie, co ten rząd chce osiągnąć. Po drugie, z braku sprawczości, to znaczy ani nie wychodzą z różnych powodów te zapowiedziane rozliczenia i tutaj nie można za bardzo usatysfakcjonować wyborców tym, czyli nie bardzo te igrzyska działają, ani nie działa rząd, ale pod kątem legislacyjnym. Rząd, koalicja raczej, nie potrafi się wewnętrznie porozumieć. Wszystkie projekty albo większość projektów ustaw albo utyka gdzieś w komisjach, albo w parlamencie, bo nie potrafią koalicjanci się porozumieć co do ostatecznego kształtu. I w zasadzie gdybym teraz odbił piłeczkę i zapytał pana o, nie wiem, 1, 2, 3 projekty w ostatnim czasie, które wyszły i które może rząd uznać za sukces, to pewnie by miał pan problem podobnie jak i ja. Dlatego, że nawet sztandarowe projekty, które gdzieś tam zapowiadano w kampanii, one upadają. Najprostszy przykład, znaczy pierwszy z brzegu przykład, który mi przychodzi do głowy, bo to jest świeża sprawa, mało medialna, ona przeszła prawie niezauważona. Sztandarowy projekt Szymona Hołowni dotyczący odpolitycznienia spółek Skarbu Państwa upadł w komisji. A dlaczego upadł w komisji? Bo przeciwko głosowała Koalicja Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe. I takich przykładów można mnożyć. Polacy to widzą, sprawczości nie ma, jest też coraz ciężej, znaczy coraz ciężej żyje się Polakom, jeśli chodzi o podwyżki, jeśli chodzi o inflację, jeśli chodzi o cenę energii i tak dalej, i tak dalej. I to przekłada się na nastroje. I to, wracając do też wcześniejszych wątków, to będzie poważne, czy już jest poważnym problemem dla Rafała Trzaskowskiego. A styl Donalda Tuska, na który pan też zapytał, czy pośrednio naprowadzając na pytanie, no szczerze mówiąc, aż trudno to skomentować. Znaczy ja widziałem to nagranie, rozumiem, że premier chce być taki luźny, fajny, ale naprawdę no nie wiem, czy przystoi premierowi polskiego państwa pytać wyborców Polaków, czy łyso wam. No, w tempo, w jakim ten rząd niszczy polską gospodarkę i wiele różnych jej aspektów, jest naprawdę oszałamiające. Ja się cieszę, jeżeli rzeczywiście te dane, choć te dane chyba są akurat pochodzące z Unii Europejskiej, okażą się prawdziwe, bo zewsząd słychać informacje zupełnie inne. To znaczy może i wzrost PKB jest pozytywny, jest wysoki. Za pierwszych rządów Donalda Tuska z PSL-em też byliśmy zieloną wyspą, tylko Polakom jakoś było wtedy ciężej i teraz jest podobnie. Może i PKB będzie rzeczywiście rosnąć, ale tu się okazuje, że bezrobocie zaczyna rosnąć, są masowe zwolnienia, jest wiele różnych problemów. Dzisiaj rano koledzy z Wirtualnej Polski opublikowali artykuł dotyczący PGE i tego, od czego zaczął nowy zarząd. Odpowiadając, zaczął od bardzo kosztownych remontów i wymiany flot samochodów. Polacy to widzą i myślę, że taka, a nie, i to potem to wszystko łącznie się składa na taką, a nie inną ocenę Donalda Tuska i całego rządu.
No właśnie, to także jest dość ciekawa informacja o tym Bizancjum w PGE, które Wirtualna Polska opublikowała i tak kilkanaście rzeczy, które się składa coraz bardziej na ocenę tego rządu, ale to już zostawmy na razie rząd. Jeszcze na sam koniec chciałem się skupić na z kolei opozycji, na Prawie i Sprawiedliwości, a konkretnie na kampanii wyborczej Karola Nawrockiego, bo on jeszcze nie osiąga w sondażach takich wyników, jakie ma Prawo i Sprawiedliwość, które zaczyna być już liderem sondaży. Mówiąc tak kolokwialnie, nie dojeżdża do tego punktu, w którym ma poparcie samo Prawo i Sprawiedliwość. Z czego to wynika? Bo ja trochę obserwując tę kampanię postawię taką tezę, że sztab próbuje robić tę kampanię właśnie w stylu takim amerykańskim, w stylu takim, żeby to był nowy Donald Trump, ale chyba Karol Nawrocki takim kandydatem nie jest i jest bardzo grzeczny i nie wychodzi absolutnie poza wyuczone pewne formuły. Czy pan się z tą tezą zgadza, czy nie?
Nie zgadzam się z jej pierwszą częścią. Znaczy nie wydaje mi się, żeby sztab kreował Karola Nawrockiego na Donalda Trumpa, bo gdyby zapadła decyzja, że robimy kampanię w stylu Donalda Trumpa w Prawie i Sprawiedliwości, to wybrano by profesora Przemysława Czarnka jako kandydata i on na pewno w 100% by się sprawdził jako nasz polski Donald Trump, przynajmniej pod względem retoryki. Zgadzam się, że Karol Nawrocki cały czas się uczy i nie wychodzi z pewnych ram, z czego wynika poziom jego notowań. Myślę, że z dwóch kwestii. Po pierwsze z tego, że mimo wszystko, pomimo tego, że piastował i piastuje urząd prezesa IPN-u, dla ogółu Polaków był w dużej mierze nieznany. A po drugie dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość, skoro wspomniał pan też o amerykańskim stylu kampanii, potrzebuje pieniędzy. Teraz Jarosław Kaczyński wczoraj wzywał do wpłat na Karola Nawrockiego, czy też przedwczoraj. To pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość to jest oczywiście sprawa związana z PKW, cały czas będzie miało ten problem, bo kampania kosztuje. I jak się porozmawia z członkami sztabu, oni też gdzieś tam to sygnalizują. Karol Nawrocki się uczy, on oczywiście uczyć się musi.
Ale właśnie, okej, uczy się, ale czy to jest tempo pana zdaniem wystarczające? Bo mamy już koniec stycznia.
To nie jest jakoś tak dużo czasu do... Znaczy oczywiście wszystko się jeszcze może wydarzyć, ale wydaje się, że ta kampania powinna nabierać już tempa w pewnym sensie.
To prawda, to nie jest... Zgadzam się, że czasu jest mało, ale jeżeli porównamy progres, który zrobił od powiedzmy ogłoszenia jego kandydatury, moim zdaniem on jest duży. Sondaże też to pokazują. On oczywiście traci do Rafała Trzaskowskiego, ale nie jest to strata nie wiadomo jak duża. Nie mówiąc już o tym pojedynczym sondażu pracowni OGB, który się pojawił, ale zostawmy go na boku. Więc myślę, że Karol Nawrocki ma i w ogóle Prawo i Sprawiedliwość ma dobry punkt wyjścia, a jest jeszcze coś, co niekoniecznie muszą oddawać sondaże, to znaczy ta energia i nastawienie ludzi. Jak rozmawiam z politykami Prawa i Sprawiedliwości różnymi, to oni podkreślają po pierwsze pełne sale u Karola Nawrockiego, ale także na swoich spotkaniach i mówią, że dawno już czegoś takiego nie widzieli. Podobnie przy okazji wyborów parlamentarnych w 2023 mówią, że jest duży skok, jeśli chodzi o frekwencję, jeśli chodzi o nastawienie ludzi i to jest coś, co może nam się objawić dopiero w maju, a niekoniecznie w sondażach. To znaczy ludzie mogą się obawiać, bo jest to proces, który jakby jest opisany i on jest dosyć znany w przypadku wyborców Prawa i Sprawiedliwości, potwierdzany w poprzednich badaniach. Wyborcy mogą się obawiać deklarowania głosowania na Prawo i Sprawiedliwości i to poparcie może być zaniżone, a w maju się może okazać, że jest inaczej. No i druga sprawa, wreszcie kampania Rafała Trzaskowskiego, bo od tego też uciec nie można. To na jego tle będzie porównywany Karol Nawrocki. Myślę, że Rafał Trzaskowski ma do tej pory wybitnie złą kampanię wyborczą. To się oczywiście może zmienić, Platforma pewnie zaraz uruchomi swoje miliony, ale bardzo ciekawy pojedynek nam się moim zdaniem szykuje w maju i myślę, że do tego maja jeszcze bardzo dużo się może tutaj wydarzyć, choć oczywiście rozumiem jakby pytanie i zgadzam się, że może to tempo nie jest wystarczające, ale moim zdaniem ono i tak jest dobre. No i wszystko oczywiście zależy od okoliczności także innych, czyli właśnie pieniędzy, czyli pomysłu sztabu i tego, co to przyniesie. No i zobaczymy, jak wyborcy decydują 18 maja.
Zakończę bardzo ironicznie, bo wielu dziennikarzy kończy tak rozmowy i myśli, że właśnie pierwszy raz używa tego zdania, czyli zdania, a jak będzie, to czas pokaże. <laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja świadomie użyłem tego zdania, panie redaktorze, <laughs> po prostu czas pokaże.
Czas...
<laughs> Cytując klasyka.
Nie, oczywiście.
<laughs>
Redaktor Karol Gac, redaktor naczelny portalu dorzeczy.pl był moim Państwa gościem.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Kłaniam się panu, kłaniam się państwu i dobrego dnia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Siódma9. Rozmowa poranka.